Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na pierwszy ekstra przegląd podczas rundy wiosennej P K O Bank Polski Ekstraklasy. Dziś omówimy sobie dwa spotkania, które rozpoczęły nam to granie na wiosnę, a były one niesamowicie emocjonujące. Przede wszystkim mam na myśli tutaj to drugie spotkanie, więc ten mecz przy Bułgarskiej w Poznaniu. No ale również dość sporo poświęcimy temu pierwszemu starciu i właśnie od niego rozpocznę. Zapraszam bardzo serdecznie. Nie mogliśmy się doczekać i rozpoczęliśmy granie właśnie przy Bukowej o godzinie osiemnastej. GieKSa podjęła Stal. Ja typowałem właśnie drużynę gościa, więc podopiecznych Janusza Niedźwiedzia jako tutaj niespodziankę, takiego czarnego konia można powiedzieć w takim typowaniu. Bardzo serdecznie zapraszam na portal trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Tam takie podsumowanie się pojawiło, ale również wiele ciekawych tekstów, między innymi obszerna zapowiedź kolejki, bo to przede wszystkim te mecze dzisiejsze, ale także jutrzejsze. Również zapraszam na kanał YouTube trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce Ekstra. Tam odbędzie się pierwszy, można powiedzieć, program po właśnie te, tym starciu Legii Warszawa z Koroną Kielce, a więc już jutro właśnie w okolicach godziny dziewiętnastej trzydzieści. No ale wracając już do tego spotkania, to rozpoczęło się ono od bardzo takich, można powiedzieć, nerwowych zachowań defensywy Stali Mielec. Gdzieś zdarzyły się nawet takie niecelne podania, kłopoty miał Jakub Mądrzyk, który tutaj gdzieś musiał mierzyć się z tymi podaniami. Też nieco wyżej zagrał Piotr Wlazło, który to wiemy, że, że grywał w poprzedniej rundzie jako stoper, gdzieś można powiedzieć, że nawet przyzwyczailiśmy się do tego. Tutaj zagrał w pomocy i jego gra osobiście bardzo mi się podobała, mimo że to dużo bardziej imponująca była GieKSa, przede wszystkim Oskar Repka, ale także Sebastian Bergier, z którym to rozmawiałem podczas turnieju Spodek Super Cup. Bardzo serdecznie zapraszam na film z tego wydarzenia. No ale właśnie gdzieś mieliśmy ten strzał Bergiera, ale dużo bardziej konkretna była Stal, która stworzyła sobie fenomenalne sytuacje. No przecież to uderzenie gdzieś z czwartego metra, tam po fenomenalnej centrze Dadoka, no zabrakło bardzo niewiele, no i później również uderzenie niecelne. No, tamta szansa na, na bramkę była bardzo duża, no i mogła Stal gdzieś gryźć się w wargę, że tutaj nie wyszła na prowadzenie. No ale okazało się, że, że tutaj rzeczywiście ta drużyna lepsza, czyli to GieKSa wyszła na prowadzenie w drugiej połowie. Fenomenalne podanie Bartosza Nowaka. Jestem naprawdę, można powiedzieć, fanem, zwolennikiem. Tutaj jeszcze inne jakieś rzeczowniki można by było wymieniać, również przymiotniki dotyczące tego podania, więc tutaj świetne, fantastyczne, fenomenalne, no, wymierzone do, do właśnie Marcina Wasilewskiego, który to w tym meczu no, pracował niesamowicie. Tutaj przyjął fenomenalnie tą piłkę i, i, i wykończył. Później również kolejnej gdzieś sytuacji GieKSy, ta poprzeczka yy, właśnie Repki z dystansu, no, atomowe uderzenie. No i ostatecznie gdzieś GieKSa, można powiedzieć, że w taki spokojny sposób wygrała. W drużynie Stali poniekąd rozczarował właśnie Iliasz Kuri, który był obserwowany przez, można powiedzieć, skautów z Korei, tutaj, którzy <laughs> można powiedzieć, że, że właśnie pojawili się, aby, aby śledzić Ilię Szkurina. No wiemy, że to przecież wicekról strzelców zeszłego sezonu, w obecnej kampanii tylko pięć trafień.
No ale tutaj również zmiana Łukasza Wolsztyńskiego nic nie pomogła. Również właśnie bardzo, bardzo pozytywnie zaprezentowali się, można powiedzieć, debiutanci, bo to, bo to Filip Szymczak, który to można powiedzieć, że zagrażał w samej końcówce, ale jednak bramce Mądrzyka. Przede wszystkim to właśnie Hanola, który to wszedł w mecz nie najlepiej, ale później można powiedzieć, że się rozkręcał też jeden jego strzał fenomenalny, bardzo blisko gdzieś właśnie pokonania był bramkarza. No i te jego dośrodkowania później został zmieniony. No ale GieKSa wygrywa w dość spokojny sposób, a Stal ma właściwie bardzo małą przewagę nad, nad strefą spadkową, także gdzieś tam się będą musieli zacząć obawiać. My przechodzimy teraz już do tego hitu, bo tutaj gdzieś w takim ekspresowym podsumowaniu no, należy się streszczać, a więc zaczynamy od, od początku tego spotkania w Poznaniu. Już na samym początku właśnie to Widzew strzela bramkę i ja tak sobie pomyślałem, kurczę, no rzeczywiście może ten wynik sparingu Lecha z właśnie ekipą z północy nie był przypadkowy, tam jeden do siedmiu Lech gdzieś w tym zamkniętym sparingu przegrał, no ale okazało się, że być może to jakaś zasłona dymna, tutaj mieliśmy spalonego, no a już chwilę później Afonso Sousa po prostu zaczyna swój taniec, zaczyna, można powiedzieć, chodzić po wodzie, jak to Mateusz Święcicki wczoraj za pośrednictwem Xa napisał tutaj po tym fenomenalnym uderzeniu Sousy z dystansu. No ale może chronologicznie później mamy, mamy właśnie no, wiele sytuacji również Lecha. No, fantastycznie spisywał się Antoni Kozubal. Też przede wszystkim tutaj wielkie, wielkie zaskoczenie, jeżeli chodzi o wyjściowe składy, bo przecież brak Joela Pereira, również Dino Hotić, no i przede wszystkim gdzieś właśnie ci nowi zawodnicy, także Filip Jagiełło się pojawił, to nie tylko Carstensen, ale również Thordarson, który spisał się całkiem przyzwoicie, no ale co do niego to ja tutaj wyrażałem gdzieś swoją opinię, że jestem pozytywnie nastawiony. No i mamy bramkę tutaj właśnie po takiej, można powiedzieć, fajnej akcji Antoniego Kozubala, tam również właśnie Carstensen się dobrze spisał, no i Mikael Ishak tutaj można było posłuchać, jak, jak właśnie speaker na stadionie przy Bułgarskiej takim, taką intonacją, takim tutaj doniośle skanduje to imię właśnie Mikael, także tutaj mieliśmy święto, no i święto też było w przerwie chwilę później, bo okazało się, że tutaj właśnie Patrik Wålemark zostaje w Poznaniu do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, to rekord transferowy Ekstraklasy, niemal dwa miliony euro właśnie tutaj ta transakcja, można powiedzieć transfer wyniósł, bo to rzeczywiście tak wygląda. No ale później Lech no, nie przestaje tutaj zadziwiać, no fenomenalne kolejne akcje, no i Afonso Sousa, który właśnie po prostu robi coś niebywałego, no takie uderzenie to tutaj właśnie się, można powiedzieć, że Dino Hotić przypomniał, no ale tutaj Sousa naprawdę pokazał, że, że poniekąd przerasta tą ligę, no i później gdzieś widzę, można powiedzieć, że doszedł do głosu, świetne przyjęcie właśnie Samuela Kozłowskiego, też bardzo dobre podanie Frana Alvareza. Ja przed meczem zastanawiałem się tutaj w kontekście oczywiście nieobecności Rondicia, o której gdzieś wczoraj właśnie meczyki poinformowały. Sam Imad Rondić gdzieś na Instagramie bodajże dementował te plotki, później gdzieś dodał zdjęcie, że wspiera swoich kolegów, co jest dosyć naturalne. No ale zastanawiam się, dlaczego nie gra w takim razie i Said Hamulić w, w wyjściowym składzie, gdzieś Sobol go zastępuje, można powiedzieć też Łukowski. No Łukowski to jak najbardziej naturalne. No ale po wejściu przede wszystkim Gonga, który zagrał jeszcze gorzej niż Hamulić moim zdaniem. Naprawdę tutaj e, gdzieś korespondent Canal Plus, który gdzieś tam pracował, mówił, że wyższy bieg bodajże Daniel Myśliwiec chce wrzucić. No dla mnie, ja to zresztą napisałem, że to są antonimy, Hilary Gong i wyższy bieg. No gdzieś absurdalne jest to, że cały czas on dostaje szansę. Nie wiem, tutaj Fiabema się pojawił w Lechu, to też podobna historia, chociaż e, i tak gdzieś u mnie bardziej negatywne emocje Gong wywołuje i gdzieś taki Balua może, albo jeszcze, jeszcze gorzej nawet. No ale Hamulić też nie był w najlepszej formie, no tutaj wyglądał słabo na samym początku, później było nieco lepiej, gdzieś właśnie mierzył się z Douglasem, który zagrał fenomenalny mecz. Też zresztą gdzieś taki rajd jeszcze w pierwszej połowie Douglasa, to też warto powiedzieć. No ale później mamy absurdalną, można powiedzieć, sytuację, bo, bo gdzieś sędzia A S właśnie blokuje, <laughs> można powiedzieć, głową tutaj uderzenie, no i daje rzut sędziowski. Zacznijmy od tego. No, rzut sędziowski w polu karnym zawsze powinien być dyktowany dla bramkarza drużyny broniącej. Ja gdzieś te uprawnienia sędziowskie posiadam. Kiedyś zresztą sam zostałem uderzony piłką, ale, ale przed polem karnym, nie w polu, i wtedy gdzieś wiadomo, że dla zawodnika tego, który ostatni tą piłkę zagrał, tutaj ten rzut sędziowski dla tej drużyny powinno się dyktować, a w polu karnym jest to zawsze dla bramkarza. Tutaj niektórzy w ogóle postulowali, żeby gdzieś ewentualnie Lechowi rzut sędziowski w polu karnym dawać. No, absurdalna byłaby to historia. No ale później jego wykonanie także wzbudziło wątpliwości. No gdzieś ta odległość czterech metrów powinna być zachowana i tutaj rzeczywiście ona nie była zachowana, także gdzieś kolejna. Ja tutaj bym sędziego bronił, mimo tego, że jego ustawienie było, można powiedzieć, katastrofalne w tej sytuacji, tak ja gdzieś wiem osobiście, wiadomo, że jestem sędzią dużo słabszym, nawet nieporównywalnym co do tutaj moich jakichś umiejętności poruszania się, tym bardziej, że dopiero pierwszą rundę mam za sobą, no ale wiem, wiem, że czasem potrafi się taki człowiek zakręcić, wydaje się, że to jest proste, także tutaj taka prywata nieco, no ale tutaj później dosyć dobry okres Widzewa, wielka szkoda, że tego nie, nie zmaterializowali, że tutaj właśnie Hamulić się też pomylił, bardzo dobry mecz, mimo gdzieś pewnych problemów, tak naprawdę imponuje mi Sebastian Kerk i jego przemiana w to, jak on tutaj zaczął funkcjonować. Też dosyć aktywny był Hamulić, mimo tego czasem takiej absurdalnej wręcz nieporadności. No i Mikael Ishak dokłada po świetnym tutaj właśnie dograniu Hokansa z lewej strony. No, też kolejny zawodnik, kolejny taki bohater, można powiedzieć, tego meczu. Afonso Sousa już był zmieniony, już sobie szedł właśnie do szatni, a tutaj jego koledzy jeszcze, jeszcze załatwili, można powiedzieć, sprawę. No i Lech wygrywa wysoko i Lech tutaj odskakuje, można powiedzieć, od Rakowa, który już dziś pojedzie do Krakowa, właściwie pewnie już pojechał, bo gdzieś w dniu meczu to nawet się pięćdziesiąt kilometrów w Ekstraklasie nie jeździ, ale dzisiaj tam zagra z Cracovią i ja bardzo serdecznie gdzieś Zapraszam na, na relację na portalu trzysta sześćdziesiąt pięć o piłce dziś, a jutro na kolejny materiał, w którym sobie podsumujemy zapewne przede wszystkim to hitowe, można powiedzieć, spotkanie, chociaż tutaj ten mecz w Poznaniu, no można powiedzieć, że skradł serca wszystkich kibiców. Ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka z Ekstra Przeglądu. Życzę Wam miłej soboty, do zobaczenia, cześć!